Jeszcze się składa z dwóch części. Ja się skupię na tej pierwszej części, która trwa przez 9 tygodni, dotycząca nauki podstaw programowania. Ona się dzieli generalnie, jeśli chodzi o formę zajęć, na wykłady i laboratoria. Na wykładach jest przedstawiana teoria, są przedstawiane odpowiednie komendy dotyczące programowania, natomiast studenci potem na laboratorium mają tą wiedzę przećwiczyć. Ja się skupię tutaj właśnie na tej części związanej z laboratorium, jako że właśnie tą część prowadzę ja razem z panią Kasią Szepietowską i ta część, można powiedzieć, że podległa zgrywalizowaniu. I teraz tak, dotychczas laboratorium polegało na tym właśnie, że studenci dostawali od nas, gdzie tutaj studenci wcielają się w rolę pracowników tego biura, dostają zlecenia od osób powiązanych z tą branżą, oczywiście wyimaginowanych osób, i w zamian za udzieloną pomoc w postaci napisanych skryptów otrzymywali tak zwane helpy, to jest waluta w tej grze, do zdobycia w sumie 450. I mogli je zdobyć na pierwszych zajęciach poprzez zadanie rozgrzewkowe. Trzeba było tam napisać zwykłe 5 komend poznanych na wykładzie. Potem na każdych z tych pierwszych 7 zajęć laboratoryjnych przez ostatnie około 30 minut pojawiało się zadanie specjalne, czyli właśnie to zlecenie. Ono było właśnie premiowane. Pierwsze mniej więcej 60 minut to były zadania te dotychczasowe, gdzie studenci po prostu mieli je rozwiązywać przy naszej pomocy, żeby się przygotować do rozwiązania tego zadania tutaj premiowanego. Ustaliliśmy sobie progi, można było zdobyć więc 0, 20, 40 albo 60 helpów za każde zadanie. No i gdzieś tam w połowie jakby tej części semestralnej było wypuszczone zadanie domowe, które mógł posiadać na kolokwium, mógł zakupić sobie dodatkowy punkt do zaliczenia lub wyjaśnienie jakiegoś błędu na kolokwium. Senior kolejny dodatkowy punkt do zaliczenia albo zapewnione 3 punkty na kolokwium. Sam praktykant, czyli od początku można było posiadać ręczne notatki, więc tutaj chcieliśmy zachęcić tych studentów, żeby jednak starali się notować ręcznie, w ten sposób lepiej zapamiętywać. No i mogli kupować podpowiedzi od nas prowadzących podczas zadań fabularnych. Także tam generalnie oni mieli pracować sami, ponieważ to było oceniane, ale mogli te podpowiedzi od nas uzyskiwać. Niestety to nie było z poprzedniego roku wyniki. No i widać, że tutaj ta punktacja z kolokwium, teraz mamy bardzo dużo dziesiątek. Przypominam, ono było na 10 punktów. Natomiast wcześniej było dużo więcej tych punktów w zakresie tam między 5 a 8, co też tam od 6 punktów dawało mniej więcej zaliczenie.
Tutaj to wygląda podobnie, czyli więcej mamy tych wyższych wyników, troszeczkę poprzez te punkty bonusowe, które studenci otrzymywali, w związku z tym mało kto miał te najmniejsze. Tak ogólnie, gdyby tak spojrzeć na średnie, no to tutaj średnia punktów z kolokwium wzrosła o 12%, natomiast jeśli chodzi o tą punktację końcową, czyli łącznie z wejściówkami i tymi punktami bonusowymi, no to raptem o 7%, co nie jest jakimś takim sporym tutaj osiągnięciem. Tutaj mamy przedstawioną zależność między punktacją uzyskaną z kolokwium a zdobytymi helpami. Tutaj można powiedzieć, ja się nie spodziewałem, że będziemy mieli mniej więcej liniową zależność, natomiast jak widać, tej zależności praktycznie w ogóle nie ma. Jedynie tutaj od 350 punktów był poziom seniorski i tutaj rzeczywiście te osoby, które seniorami były, no to dostały maksa z samego kolokwium, gdzie tutaj nie mieli nic dodatkowo naliczone. Natomiast już, nie wiem, midowie, którzy gdzieś między 200 a 350 punktów oscylowali, no to były nawet osoby, które zyskały 0 punktów. Z kolei praktykanci, osoby, które nawet do 100 helpów nie doszły, no to potrafiły uzyskać i 8 punktów. Ja osobiście dopatruję się tutaj, znaczy przyczyną wydaje mi się, że była praca w zespołach, to znaczy oni mogli pracować albo indywidualnie, albo w parach.